Witajcie gracze S M C Games, przed nami gość specjalny.
Siemano. Witam.
Pierdolnęło z hukiem.
Tomek, odwiedziłeś nas na S M C Games Summer League, yy, gra numer pięć. Yy, kolejny dwumecz przed nami. Jak wam idzie na boisku? Yy, jak yy, bilans twojej drużyny? Co sądzisz o dzisiejszych zawodach?
E, zajebista dzisiaj gierka, fajna frekwencja, przedział wiekowy e, fenomenalny od maluchów po starszego pana, który z nami grał. E, także każdy ma fan, widać, że nie ma żadnych spin, jest jakiś szacunek do, do graczy nawzajem. A propos mojej drużyny, e, jestem w drużynie kapitana Harry'ego, komisjonera. E, zaczęliśmy z hukiem, pierwsze wejście od razu zapłonęła siatka, kilka trójek wpadło i wygraliśmy. Kolejny mecz też zwycięski, w kolejnym jednak siatka zapłonęła z drugiej strony na defensie i przegraliśmy. Ale jest fan, jest czas na rozmowy pozaboiskowe, jak masz odpoczynek i jest czas, żeby się spocić na boju.
Dokładnie tak. Cały wolny czas przeznaczamy na interakcję, zawodnicy poznają się. Myślę, że możesz pokazać doskonale, co się teraz dzieje.
S M C Interaction.
Mam dla Ciebie pytanie filozoficzne, w związku z tym, że nasi widzowie bardzo lubią tą konwencję. Jesteś gościem specjalnym, czeka Ciebie specjalne pytanie. Naszych widzów proszę o to, że jeżeli nas oglądacie, jesteście ciekawi, co odpowie Głowa oraz chcecie zadawać pytania do naszych kolejnych gości, piszcie w komentarzach. Głowa, w związku z tym, że wasza drużyna przegrała kilka razy, mam do Ciebie pytanie. Czy wolałbyś podczas gry S M C Games zaliczyć porażkę, czy nigdy nie spróbować?
W tym momencie przypomina mi się cytat z Michaela Jordana, który mówił, że każdy nieoddany rzut jest z automatu niecelny.
I've missed more than nine thousand shots in my career. I've lost almost three hundred games. twenty-six times I've been trusted to take the game-winning shot and missed. I've failed over and over and over again in my life. And that is why I succeed.
Także lepiej spróbować i przegrać, ale walczyć.
Chcę wspomnieć, że cały czas trwa Airco Zero Challenge. Podbicie, główka, rzut za trzy. Ponadto trwa konkurs, sześćdziesiąty dziewiąty komentarz pod zakład z łosiem. Jesteśmy na sześćdziesiątym drugim komentarzu, jak do tej pory. Jeszcze parę komentarzy i wyłonimy zwycięzcę kapitana drużyny, który otrzyma w bonusie łosia do zespołu jako bonus pick.
Na zmianę? Wybrać, czy w pierwszej piątce, czy...
Zrobimy z tym coś. Szanowni widzowie, zapraszamy, przybywajcie. Głowa.
Zapraszamy, definitywnie musicie tu być. Macie wolny piątek, nie macie wolnego piątku, to go sobie zróbcie i padnijcie.
Jedyna wymówka, jeżeli oglądasz, oglądasz nas po drugiej stronie, tak ty, tylko kontuzja stwierdzona przez naszego doktora
The internet is for smart, established doctors like me.
daje ci wymówkę do tego, żebyś nie pojawił się tutaj.
I w piątki nie leżymy w wannie.
W piątki leżę w wannie.
S M C Głowa!